Dzień dobry wszystkim, witamy was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft Half-Life z Amongiem, już odcinek numer 654, ponieważ nie potrafimy w ogóle przejść tej gry. Amongo, przywitaj się, chodźmy dalej.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Kontynuujemy sobie przygody w Half-Life'ie, w Minecrafcie.
To jest, ta przygoda nigdy się, jak wiadomo, nie skończy. Oczywiście kolejny raz save point nie działa, bo jest gównem najgorszym i idziemy dalej.
A niestety u mnie też nie działa.
No trudno, dobra, chodźmy zatem dalej. Zobaczmy, co nas tutaj czeka. Ja na pewno nie chcę z nimi walczyć, nie podobają mi się.
Czemu? Łatwy hajs.
To ty sobie idź zbierać, no idź zbieraj mi hajs.
To tak jak bicie batów, kurde.
<laughs>
Myśmy nawet stały i nic nie robiły. O, i hajsy, dodatkowe baty są tutaj.
O, uwaga, dobra.
<laughs> Konkłe, kurde. Tak nie wykorzystać.
O nie, ale to oni mnie teraz pobili. O nie, dlaczego nie mam dźwięków z gry? Halo.
Wyciszyłeś.
Coś. Nie wyciszyłem właśnie, nic nie wyciszałem, po prostu nagle nie mam...
Chociaż czasami się bugują te dźwięki, wiesz.
No właśnie. Nie mam w ogóle dźwięków z gry.
Gdzie wskoczyłeś?
No trudno, no to niestety nie będzie teraz dźwięków z gry.
A może się same włączą później.
No, tutaj jest teraz okej, teraz tutaj można przejść sobie ładnie, grzecznie i w ogóle. Dobra, dzień dobry.
No to brałeś już tego tutaj checkpointa.
Tak, wziąłem właśnie tego checkpointa stąd. O, jak ładnie tutaj jest, o, jak ślicznie, o, jak fajnie, ach, jak przyjemnie.
No, dzięki.
A, ty hultajowie.
180 przynajmniej mam. Mam już na drugi nożyk. Powinienem zaraz sklep odwiedzić.
No, fuck you. Fuck you. To weź odwiedzimy sklep, bo dawno nie odwiedzaliśmy tego sklepu, zobaczmy, co tutaj jest.
Co ja mogę sobie tutaj kupić? All Enchant. Rangent Enchant. Armor Enchant.
Wiesz co, ja bym sobie właśnie dokupił enchanta na wszystko. Halo? Ten enchant działa w ogóle, czy on nie działa?
Buff Grenade, buff Grenade, buff Grenade. Co my tu mamy? Tu nożyk mam. Te.
Ciągnąć w
Okej, dobra, może sobie to wezmę.
ogóle. Aha, i to w taki sposób działa, no dobra.
Ej, proszę mi oddać moje hajsy. Okej.
Okej, to już ogarniam, jak to działa, więc... Klik.
Okej.
Klik.
I co my tu mamy? Mamy tutaj Rangent Enchant.
Klik, okej. O, ale teraz jest, kurde, Unbreaking 2, jestem nie do zabicia, dara.
Punch. Okej.
Ła!
Czyli potrzebujemy to. I potrzebujemy może...
Chodź, Amongo, idziemy dalej.
Puncha? Puncha weźmiemy.
Dobra, ale jeżeli pozwolili nam stąd wyjść i to nie jest...
Ej, proszę to kupić mi! Ja chcę to kupić!
Pić chcę! Dobra, może z tym muszę.
Żebyś mógł... Tak, musisz z rzeczą, na którą chcesz nałożyć.
O, dobra.
Tak.
O, dobra, działa. Działa! <laughs> Jak ja jestem zajebisty teraz, kurwa.
Tak. Chodź, Amongo, chodź, ja też mam nakupione tyle skóru.
Umarłem przez ciebie z wrażenia.
Umarłeś przeze mnie z wrażenia, trudno, no, przykro mi. Dobra, gdzie tu idziemy teraz, Amongo?
A nie wiem, gdzie. No, zrobić jakiegoś skróta.
O, tu nas nie było jeszcze, no to teraz tutaj idziemy, uwaga.
Gdzie polazłeś? Wait, wait, wait.
O, jakie tutaj jest nie...
Ty hultaju, gdzie ty polazłeś?
O, jak tutaj jest nieładnie i w ogóle, no co?
A, tu drzwi się otworzyły, okej, dobra.
No widzisz, chodź tu, Amongo, ty narzekaczu jeden, ty.
Patrz co mam, Conquer.
Co masz?
Patrz co mam.
Pokaż, co ma. O, dlaczego we mnie strzelasz? Nie strzelaj we mnie, ty hultaju jeden. O nie, tu jest gorszy hultaj, do widzenia.
<laughs> I tam nie idziemy.
To jest
O kurde, oh damn!
To jest dużo gorszy hultaj.
Ślepy zaułek!
Amongo, uciekamy na razie.
Trzeba tam iść.
Zamykam obok niego, żegnaj Amongo, jeżeli sobie poradzisz, to dobrze.
Ale to by było chamskie, jakby jeszcze tutaj pieniądze zostawili tak clickbaitowo.
No, <laughs> ty byś po prostu zaczął je zbierać, prawda?
O. <laughs> Jeszcze jak?
O!
Biegnij, Conquer, ile masz siły? O, tu będziemy chyba wysadzać.
Ile mam siły w tych... Ile mam siły w tych dwóch kutkach? To nie zadziałało. No halo!
O, jak fajnie.
O, zadziałało, dobra. Kogoż tutaj będziemy wybuchać?
Nie wiem. Coś klikłem.
Ja wiem, co tutaj było, Amongo. To tutaj żeśmy walczyli z tym takim.
Cicho. Cicho, ja tutaj wysadzam parę rzeczy.
Okej.
Dobra. Teraz to przesunąć i to przesunąć. Teraz...
To musisz wysadzić to.
Wait, bo nie wiem, co wysadza się.
To jest za nami chyba.
No.
A, po prostu tam mieliśmy przejść, tak? To tylko tyle było do wysadzenia.
No, tak mi się wydaje, że wszystko wysadziłem, co było ważne.
No dobra. Jak zatem idziemy.
Jest przejście.
Ła!
Tup, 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 w dół.
Tu co w dół? Tu masz w dół? Dobra.
Siup, siup, siup. Co my tu mamy? O, pieniądze mamy, fajnie.
Co mamy? No nie!
Zbieraj pieniądze, pieniądze.
Jak tak można? No!
<laughs> Bo będę strzelał w ciebie.
Do widzenia. Ała, no o ty, Amongiu.
O! O!
O, nara. <laughs>
Co jest?
Okej. <laughs> O, mam twoje strzały.
Okej, dobra. No to cześć, Conquer.
Ara. <laughs> I co, trzeba było mnie tak denerwować.
Nie! <laughs> Zemsta!
<laughs> Zemsta, frajer Amongo, żegnaj, frajerze Amongo.
Nie!
Bardzo ci tak dobrze.
No! I will have my revenge!
Forget about Freeman, nara.
Zemsta! Gdzie ja jestem?
Już forget about Freeman. Ała.
Co? Gdzie ja jestem? To V.
Dobra, mamy już 3 hornety, tylko nie wiem po co mi one, bo skoro nie mam broni do strzelania. Dałaby się jakaś. Amongo, jak umrzesz, mogę dostać twoją broń.
Nie.
Jak to nie?
Nie zezwalam.
Dlaczego? Bym bardzo o nią poprosił. Ona mi się bardziej przyda niż tobie. Halo? Ała! Uciekam stąd. Zabić mnie chcą. Do widzenia. Nie podoba mi się taka zabawa.
No Conquer, przecież to darmowe hajsy.
Mongo, a gdzie? Co za darmowe hajsy? Też są darmowe hajsy.
Wow.
Tak, proszę bardzo, darmowe hajsy. To tam Amongo mówiłeś o darmowych hajsach, ja też mam darmowe hajsy. Ała! O, bardzo chodziło. Dokładnie o to chodzi. O całe te darmowe hajsy, które tu są. Amongo, co ci tak klika strasznie? Da.
Moja myszka, bo intensywnie napierdzielam po prostu.
O. Ale dlaczego tak intensywnie napierdzielasz? Co ci ona zrobiła, że musisz tak intensywnie napierdzielać?
Bo im mocniej klikam, tym więcej obrażeń zadaję.
Tak, to pamiętaj, że jeszcze atak z powietrza zawsze jest mocniejszy.
Tak, no dlatego mówię, to jest takie super combo.
Tak, to czekaj, to ja też będę tak napierdzielał tutaj, że...
<laughs>
<laughs> Jeszcze jakbym umiał trafić w ogóle w tego gnoja, który tu tak lata. O, dziękuję bardzo. Jest tu coś jeszcze? Ja bym chciał, jeszcze jesteś ty jeden mały gnoj. Będziesz mnie denerwował. Jeszcze jeden! Już chyba nie ma żadnego, dobra. To ja wracam w takim razie.
O, rybcia.
Zaraz się dowiemy, gdzie Sir Amongo uciekł.
Ser Amongo. Ser Amongo daleko już jest.
Tak, Sir Amongo już uciekł bardzo daleko. Weź tu dźwignię jakąś, czy nie?
Nie wiem. <laughs> Chyba nie.
Jakaś dźwignię. Mam tą dźwignię. A, nie, bo ona jest po to, żeby tutaj się dostać, dobra.
Gdzie ja jestem? Okej, tutaj.
Tak, byłeś tutaj, już tutaj jest save zebrany. Czyli ja pomykam po twoich śladach, panie Mongowie.
That's very interesting. A ja wychodzę na zewnątrz.
Zaraz zobaczymy, czy aż tak
Cyk, cyk. Okej, jesteśmy na zewnątrz. Wow! Komando Strike Force!
Commando Strike Force!
A masz.
O, ale płyniemy. Ło.
Ja ci dam tu granatami rzucać, to Alfonsie.
Myk, myk.
A masz, a masz.
Myk, dobra. Co tu dalej jest? Tu jakieś proste przejście, tu jakieś takie przejście, tutaj pan komandos, który rzuca we mnie granatami.
Zabiję ich wszystkich.
Dużo mu granatów było potrzebnych.
O, nawet jeden w windzie jest.
Tutaj mamy iść. O, też wychodzę na dwór.
A ja zjeżdżam na dół.
No. <laughs> O, save'a znalazłeś kolejnego, tak?
Wow, ale kwasu.
Dobra.
<gasps> Jo! Nie! Palę się! Ale będzie warto.
O, tutaj jest, dobra, jestem tu gdzie ty, dobra.
Dobrze, to bądź sobie.
Myk, spadam gnoju.
O tak.
Ała! Ała!
Warto było. Konkur już nic dla ciebie nie ma tutaj. <laughs>
<laughs> No, ty hultaj. <laughs> O, dobrze ci tak, umieraj sobie.
Nic dla ciebie tam nie było.
No co za hultaj, no! Nie!
<laughs> Jakie ty masz lagi, stary. <laughs> O.
No nie!
Jakie ty lagi miałeś?
Jak mnie zabił haniebnie, o to
No oddałem. Zemsta. O, sejwik. Gdzie jest?
No,
Ło, dobra, tu nie idę.
darmowe pieniążki, darmowe pieniążki.
Tam masz Conquer darmowe pieniążki.
O, tutaj mam jeszcze więcej darmowych pieniążków, wiesz?
Przy moich tych jest darmowe pieniążki sporo.
No. <laughs>
Możesz tam iść, Conquer.
Gdzie niby, co?
No tam dalej, w tamtą drugą stronę. Masz darmowe pieniążki.
Że gdzieś tutaj, tak? O, faktycznie.
<laughs>
O, nie podoba mi się tam. No to powodzenia.
A tak! Napierdzielać!
No i lejemy.
Lać gnoja! Nie mnie, bo ja zaraz umrę, Conquer znowu.
Szybko bijemy ich. Ale ja nie, ale to nie ciebie ja biłem.
I die!
To ja biłem tych wszystkich tutaj, choleryków tych. O! Kuźwa.
O, mam jedno życie! No i nie mam życia.
<laughs> Dobra, mi się zaraz poison kończy, będzie dobrze.
Gdzie ty mnie tepłeś? Okej, dobra, tutaj.
Wiecie, telefon.
No właśnie nie wiedziałem, gdzie mnie tepłeś, ale... No dobra, tepłeś mnie w fajne miejsce.
To już zbierasz te?
No, pieniążki były.
No nie.
No i guzik, który nic nie robił.
To jest jakiś guzik, który chyba coś zrobi i może ja przeżyję. Dzięki niemu. Jakbym mógł go jeszcze kliknąć. Halo! A! To się otworzyło, dobra.
Zamknąłeś!
<laughs> No, na razie.
Fajfusie jeden, ty. A, ty zgredzie.
No i tak umarłem.
Fredzie z... <laughs> Dobrze ci tak.
Ups. No to znowu windą zjeżdżamy.
Najlepsza winda ever.
Kurde.
Dobra.
<laughs> Hops. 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 Hops.
Punkty będą moje.
Hops.
Moje pieniądze.
Hops. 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 Hops.
Sejwik?
Hops. Hops.
Wow! Znowu to samo!
Hops. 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 Hops.
Conquer, mógłbyś się przestać wydurniać.
Hops.
Pieniądze tu są, czekają na ciebie.
Ale ja windą zjeżdżam, nie przeszkadzaj. Hops. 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 I jesteśmy. Okej. To teraz. <laughs> Ja mam iść, wytłumacz mi. Już do ciebie, Amongo, biegnę, musiałem zjechać windą. Winda była bardzo satysfakcjonująca, byłem bardzo zadowolony, że z niej zjechałem.
No, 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 na pewno. Oczywiście tak było.
Oj, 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 widzę, że to są bardzo nieprzyjemni ludzie, z którymi walczysz. Z nimi nie walczysz, dlatego oni tu dalej są.
Strasznie niemili są. Nawet nie wiesz, jak niemili. Ale przynajmniej pieniądze mi dali.
Właśnie takie właśnie bardzo nieprzyjazne gnoje tutaj. Dobra, biegnę.
Przynajmniej pieniądze dali.
Najmniej pieniędzy dali, to dobrze. Szkoda, że... <coughs> nie wiem. O, zaraz umrę. Coś tak czuję, cześć.
Nie umieraj, Konk. Nie umieraj. Au. Jak ty się tu pojawiłeś?
Cześć, no co, no jestem sobie.
Jaki magik, kurde. G-Man.
Tutaj teraz, dobra.
G-Conquer.
O nie! O, przyznało mi tego.
G-Conquer.
Ała!
Strzeżcie się złego G-Conquera.
I'm a Jinquer.
G-Conquer.
Jasne. Jinquer straszliwy, to jest moja nowa nazwa.
Ała. Dzięki, Conquer.
To nie ja, ja cię.
Musiałeś mnie okrutnie i brutalnie dobić.
Nie, to było specjalnie, żebyś ty nie musiał umierać w męczarniach.
Da, na pewno.
Tak, to żebyś nie umierał w męczarniach, mówię ci.
O, drzwi otworzyli. Jak miło. O, pieniędzy nie dali nawet żadnych.
Ale tutaj jest coś kolejnego. Coś kliknąłem, nie wiem co.
Nie wiem, co to daje. Wow.
Okej. Okej.
Conquer, pieniądze znalazłem.
Fuck you. Nie wierzę ci w to.
Naprawdę.
Nie wierzę ci w to.
Ale pieniążków, ja cię, Conquer.
Nie wierzę ci w to.
Nie? To ja sobie zabiorę. Raz, dwa, trzy. Ale pieniążków, Conquer. Naprawdę. Nie chcesz wziąć sobie? Jestem taki miłosierny.
Nie wierzę ci w to.
Naprawdę, jestem miłosierny.
Ja ci w to nie wierzę, że tam są pieniążki.
No dobra, to sam wezmę. Patrz na moją punktację.
Opa.
Raz, dwa, trzy. Były pieniążki ładne takie. Ojej, oj.
A ja też mam. Pyk.
Czemuś tu nie przylazł, kurde, Conquer. Tam była taka fajna pułapka bejtowa z pieniędzmi.
<laughs>
Akurat kiedy powinieneś lecieć na pieniądze, to nie poleciałeś. No co za ham.
Bo ja sobie zebrałem pieniądze skądinąd.
Kurde, a tam fajnie mógłbym cię zamknąć i byś <laughs> już siedział z tymi pieniędzmi.
<laughs> O ty kurwa.
Ah, goddammit, no.
Ja ci dobrze tak, a bardzo ci tak dobrze.
No taki fajny miał być troll, nie wyszedł. Bo nie chciał pójść, no.
O,
Dziadyga nie chciał pójść, no.
Dobra, płyniemy gdzieś.
Jak mogłeś?
Wywalone w ciebie, typie. Ja płynę gdzieś dalej.
Jak mogłeś?
Ja płynę gdzieś dalej, wywalone.
I trusted you.
Don't trust me then.
You're my brother. I trusted you.
You were supposed to... Coś tam. Nie pamiętam, jak to się...
You are supposed to have coins. Not live in darkness.
<laughs> Ale co to jest? Co to jest? Chodzi? Co ja tu mam zrobić? No access. Flow from coolant system 1.
<clears throat> Pewnie wody nalać.
Flow from coolant system 2.
Wody daj, wody daj.
To jest flow from coolant tank. I to tutaj coś.
Klikłeś coś?
Nie, bo nie było tam chyba nic do kliknięcia, przynajmniej ja nic nie widziałem. Jak coś znajdziesz, to leć i mi nie mów. <laughs> I co teraz? To odwrócona psychologia jak na ciebie zadziała?
To, że coś nie klikłeś. I dlatego nie ma tam wystarczająco wody.
Bo ja tak w sumie tak łaziłem tak o.
No i oszukałeś, Conquer.
Coolant tank. No jestem przy tym coolant tank. Powinno gdzieś...
Wody trzeba wlać najpierw.
To idź po wiaderko i coś znajdziesz, no.
A wiaderkiem nalać.
A tutaj co jest?
<clears throat>
O Chryste Panie, czekaj. Coolant system.
Tutaj? O, what are you doing here?
Co tu mamy? Nic nie mamy. Co tam takiego znalazłeś?
Właśnie...
Nic?
Niedużo i pieniążki. <laughs> Jest dosyć specyficznie i ciężko i nie mam bladego pojęcia, co mamy zrobić tak właściwie, wiesz?
A ja wiem.
To, pieniążki zbierać?
Nie, po prostu tutaj inne jest miejsce, gdzie jeszcze nie byliśmy.
A, i tutaj jeszcze jest jakiś coolant system. Faktycznie, dobra, są dwa systemy, które musimy otworzyć w takim razie.
Dokładnie. Tak jak pan Conquer powiedział.
Aha, o, żeż w mordę, ale mi się tu nie podoba. O, do widzenia. Panie Amongo, chodź tu.
No ja się biję gdzie indziej akurat z nimi.
No to niedobrze, że się z nimi.
Bo chcę nalać wody.
No dobra, to ja też się z nim tutaj pobiję teraz. Nie spróbuję.
Wody daj, wody daj.
Kurna, czemu was tu stylu? Halo, po co was tu stylu?
Nie martw się, też miałem ich sporo. Bardzo sporo.
Ich jest za dużo. O, jeszcze mi się...
Wow, there's too many of them!
O, ha, ha. O, ha, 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 ha. Najlepiej. Wiesz co, ja się dam zabić chyba.
Hu, ha, hia.
Bo ja nie mam już czym strzelać. Albo spróbuję to zrobić na...
Hu, ha, hia. Hia, hu, ha, ha. A masz.
Ja pierdykam.
O nie, umrę.
Tu, tak, pompka. Leć do pompki.
Umieraj.
Ruszaj dupsko.
Headek. A, dobra, jest.
Lecimy. O, udało się.
Dobra, nalałem wody.
Ja też nalałem wody.
Mission accomplished.
Nalałem wody? Dałem coś. To na pewno wiem, że kliknąłem coś, więc ja stąd spadam.
Ja też stąd spadam.
Do widzenia.
Wydaje mi się, że woda jest nalana już.
Mi też się wydaje, że woda jest już nalana, ale to dlatego, że ja już nie mam po prostu broni żadnej, dlatego wiem jak to. No, szczerze mnie głupio śmiejesz, kultaju ty. No nie, <laughs> śmiej się, fuck you. O, zobaczysz, jak cię do kwasu wrzucę. O, zobaczysz, jak cię do kwasu wrzucę.
Ale kwasik. Conquer, haha, lamuszek nie ma broni. A się ze mnie śmiał, haha.
O, zobaczysz, jak cię do kwasu wrzucę.
Pierw znajdź kwas, haha.
I wiesz co? Nic się tu nie zmieniło.
Zepsułeś coś.
No jak to miałem kliknąć dźwignię? Kliknąłem dźwignię, no.
No ja też się klikłem dźwignię. Zepsułeś.
No to dla...
Zepsułeś albo czegoś nie zrobiłeś, oszukałeś.
Halo, dlaczego to nie działa?
Maintenance Station. Nie, Maintenance Station było, okej, dobra.
To nie działa, Mongo, to mi...
Lambda Color System.
Coś tu jest nie halo i to nie działa. Nie rozumiem dlaczego.
Coolant System. Conquer, no czegoś nie zrobiłeś, no.
Ale czego?
Nie wiem czego, bo nie chcesz mi powiedzieć.
No ale ja sam nie wiem, czego ja nie zrobiłem.
<laughs>
No co ja mam ci powiedzieć w takim razie?
No.
Dobra, to chodźmy w takim razie tam do mnie, zobaczymy, czy jest coś.
Coś pewnie zjebałeś.
Ale co? Bo ja sam nie wiem, co miałem zjebać.
Nawet nie zabiłeś tutaj z gredów.
No bo mi się skończyła ta.
Oh. You are weak.
Czekaj, jak tutaj wlecę, czy tutaj jest coś, co muszę tam robić? Chyba nie. O, to w takim razie się tylko wdupiłem specjalnie. Miejsce, w którym nie przeżyję za długo. Ała.
To tylko tą na początku dźwignię klikłeś?
To było jeszcze jakieś jedno? Ała.
Na pewno, bo dalej nie poszedłeś, nie? No.
Czyli tam są jeszcze jakieś dźwignie.
Zajebiście, Conquer, kurwa, tutaj armia hetków.
Aha, to ja nie wiedziałem, że tam się idzie dalej nawet, wiesz?
Aha! No, to brawo, kurwa, Conquer, jak zwykle twoja wina.
Aha. <laughs>
Jak zwykle, kurde, Conquer czegoś nie wiedział.
Mini, mini, mi.
Dobra, przechwycona już dźwignia. Bo już tutaj nic więcej nie ma, możemy iść.
Tak?
I teraz powinno być dużo wody.
Okej, zobaczymy.
No.
Jak nie będzie, to znaczy, że jeszcze coś jest po twojej stronie.
<laughs> Nie, mam nadzieję, że nie.
<laughs> Nie, dobra, jest woda tutaj, to znaczy, że...
Wtedy wyjdę na głupka. Na hipokrytę wyjdę.
Nie no, wydaje mi się, że będzie okej. <laughs> Tylko ja jestem głupi w takim razie.
Nieprawda, może być głupi i głupszy.
Tak, zobaczymy zaraz w takim razie. Zobaczymy, Amongo. Amongo, zaraz zobaczymy Amongo.
Geronimo!
Uwaga, zaraz zobaczymy Amongo.
Uwaga, uwaga. Uwaga, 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 uwaga.
Uwaga, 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 Amongo. Niech, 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 niech. Niech, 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 niech. Niech, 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 ty hipokryto, ty. <laughs> No to wracamy w takim razie, co?
Nie.
Nie, działa ci? Co?
<laughs>
No co? Jak to? Co?
Ach, Conquer, Conquer. Jak mówiłem, zawsze musi być głupi i głupszy. <laughs>
Kurwa mać, jak ty to... No halo, jak ty to zrobiłeś? Czemu tu jest nagle tyle wody? Skąd ona się wzięła? Co to ma być?
Jest tylko jedno wyjaśnienie, Conquer. I'm wizard.
Ja się czuję...
I'm wizard, Conquer.
Wiesz co, ja się teraz czuję oszukany mentalnie.
Au! I'm wizard.
Ja się czuję oszukany mentalnie.
Jestem czarodziejem.
Ja się czuję oszukany.
I'm wizard.
Kutafon, a nie wizard.
Wizard.
Kutafon, a nie wizard, kurwa.
<laughs> Wizard. I'm wizard.
No jak to? Halo.
Dobra, wydaje mi się, że tym akcentem możemy zakończyć ten odcinek. Konkur.
No, tu można zakończyć. Chyba to jest bardzo dobry plan, tylko jeszcze pozbieram pieniądze i będzie okej.
Ty wajfusie. No, a zatem dziękujemy wszystkim za oglądanie tego odcinka i jak zwykle trzymajcie się.
Dobra.
W kolejnym odcinku widzimy się wraz z Kunkwatem i mam nadzieję, że z wami. Trzymajcie się jeszcze raz, cześć!
Dobra. Zrobiłem umartego mema, do widzenia, bye bye. <laughs>